Strzeżcie się. Nie dotykaj mnie! Oho, nie precz się tak.
Yennefer.
Mnie nie przestraszysz.
Jeśli pomożecie obronić Ciri przed dzikim gonem, cesarz obejmie was amnestią.
Mam nadzieję, że możemy ci ufać.
Możecie.
A co z Fringillą?
Właśnie nie wiem. Muszę to wyjaśnić.
Jeszcze się dobrze nie przywitałyście, a już snujecie intrygi.
Widocznie taka już nasza natura.
Dobrze usłyszałem? Namówiłaś cesarza, żeby darował im winy?
Jeśli tylko pomogą nam obronić Ciri.
Trochę mi się nie chce wierzyć, że przystał na taki układ.
Jak nie chcesz, to nie wiesz. To twój problem.
O co chodziło z Fringillą? Triss mówiła, że nie mogłyście się z nią skontaktować.
Być może dlatego, że siedzi skuta dwimerytem w lochu cesarza. Przynajmniej to właśnie sugerowała Rita.
Rozumiem, że cesarz zapomniał ci o tym wspomnieć.
Nie podoba mi się to. Nie tak się umawialiśmy. Jak to wszystko się skończy, będę musiała odbyć z cesarzem szczerą rozmowę. Chodź, wszyscy już na nas czekają. Geralt?
Dzięki, do zobaczenia.
Oho, ho, nie precz się tak. Mnie nie przestraszysz.
Wszyscy już są, czekaliśmy tylko na ciebie. Wypływamy?
Każ podnosić kotwicę.
No to już wiemy, gdzie jest jego cesarska mość Emhyr var Emreis.
Jak to chce podbić Skellige? Ale przecież wie, że tam są moi przyjaciele.
Chcę ci ofiarować wyspy, razem z Cintrą i resztą cesarstwa.
Są też dobre strony tego wszystkiego.
Niby jakie?
Cesarz będzie musiał nam pomóc w walce z Gonem. I właśnie znaleźliśmy Fringillę Vigo.
Pośpieszmy się z tym kamieniem słonecznym, bo widzę, że będziemy mieć co robić na Skellige.
Musimy też ściągnąć tu Fringillę Vigo.
Na razie nawet nie wiemy, czym jest ten kamień słoneczny.
Stworzono go, by lud wzgórz mógł przywołać okręty NL. Teraz jest symbolem zaprzepaszczonej szansy na pojednanie dwóch ludów. Naprawdę nikt z was nie zna historii o Gelbanie i Dilian z Białych Okrętów?
Opowiedz koniecznie, uwielbiam elfie legendy.
Gelban był wiedzącym z ludu Olch, który zakochał się w elfce Ensid. Dilian jednak odrzuciła jego miłość.
<clears throat> Geralt chyba żartował.
Za późno. Nie zaszkodzi, jeśli się tego dowiecie. W dniu, gdy białe okręty miały wypłynąć, Gelban podarował jej kamień słoneczny. Wierzył, że gdy minie trochę czasu, serce Dilian zmięknie. Prosił ją, aby użyła kamienia, gdy za nim zatęskni, a on przybędzie, choćby oddzielały ich całe światy.
Brzmi dobrze. Wygląda na to, że nam ten kamień przyda się o wiele bardziej niż tej elfce.
Bardziej mnie interesuje, czy będziemy w stanie użyć kamienia słonecznego.
Wy? Nie. Ja. Owszem.
Przy niewielkiej pomocy czarodziejek.
Z których część dalej żyga pod pokładem, a jedna jest nieuchwytna.
Skąd wiadomo, że kamień jest na Skellige?
Z legend elfich. Jest przechowywany w miejscu, gdzie przed wiekami przybiły białe okręty.
Czyli na którejś z dziesiątek tutejszych wysp. No to świetnie.
Pomówię z myszoworem.
A wiesz, gdzie go teraz szukać?
Zapytam o niego w porcie, stoją tam drakary Kracha.
Ech, możecie mnie teleportować na okręt Emhyra?
Bez szans. Ma silniejsze ekranowanie niż cesarska alkowa.
Możemy spróbować się przebić.
Fringilla jest nam potrzebna w jednym kawałku.
Wiedzą, że tu jesteśmy?
Czarodziejem Emhyra? Oczywiście.
Gdyby sprawa z Fringillą była załatwiona, mogliby nam ją tu po prostu wysłać na małej łódce.
Ale nie jest załatwiona. Cesarz obiecał zapewnić loży bezpieczeństwo, ale...
Fringilla jest jego poddaną i formalnie dalej ciąży na niej wyrok śmierci za zdradę.
Będziesz musiał sam się przekonać, jakie emhyr ma względem niej plany, kiedy już znajdziemy sposób, żeby cię przerzucić na cesarski okręt.
Sam się dostanę na okręt cesarza.
Pław? Z mieczami na plecach? Strażnicy ustrzelą cię jak kaczkę, zanim zdążysz wyrecytować biały płomień tańczący na kurhanach wrogów.
Nie panikuj, poradzi sobie. Spróbuj podpłynąć tam nocą, będziesz mieć większe szanse. A kiedy już tam dotrzesz, pokaż ten list jego cesarskiej mości. Może trzeba mu przypomnieć, co nam obiecał i co dostanie w zamian.
Ruszam.
Powodzenia.
Może powinnaś z nim jednak porozmawiać.
To nie ma sensu. A już na pewno nie teraz.
A później nie skreślaj swojego ojca tylko dlatego, że jest najbogatszym i najbardziej wpływowym.
Apodyktycznym draniem, któremu nie można ufać.
Myślę, że akurat ty jedna ze wszystkich ludzi możesz mu ufać.
A co z apodyktycznym draniem?
Można się przyzwyczaić.
Dobry byłbyś z siebie marynarz. Nie prysz się.
Słyszałem, że wczoraj Nilfgaardczycy brali zamiast ryb.
A tak, wyłowiłem jednego, to na desce drukował.
Hej!
Nocą będzie łatwiej przekraść się na okręt.
Zatopić łódkę! Strzelać!
Czekajcie, jestem... Zaraza.
Dla dzieciaka to frajda pływać łódką z rybakami. Pamiętam na Undvik pokazywali mi, jak się plecie sieci.
Strzelać bez ostrzeżenia! Nie strzelać! To wiedźmin! Rozkaz cesarza! Nie strzelać!
Wiedźmin. Co za przemiła niespodzianka.
Dziękuję za ciepłe powitanie, wasza wysokość.
Byłoby inne, gdybyś przyprowadził moją córkę. Gdzie ona jest?
Blisko.
Blisko, Biały Wilku, to ty jesteś dekapitacji. Jesteś bezczelny, bo sądzisz, że nie zrobię ci teraz krzywdy. I masz rację. Tyle, że to się zmieni. Nie zawsze będziesz potrzebny i nietykalny. Ale dość o tym. Nie uprzedzajmy wydarzeń. Czego chcesz?
Fringilli Vigo. Podobno obiecałeś Yennefer, że ją uwolnisz. Wiem, że jesteś teraz bardzo zajętym człowiekiem. Więc mam tu list, który powinien odświeżyć ci pamięć w kwestii loży.
Nawet uprzejme prośby Yennefer brzmią jak groźba. Zawsze mi się to w niej podobało. Dobrze. Niech będzie.
Naprawdę jesteś gotów im wybaczyć? Amnestia za pomoc?
Dotrzymam umowy, którą zawarłem z Yennefer.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Nie muszę.
Pora już na mnie.
Pierwszy raz się zgadzamy. Straż, przyprowadzić Fringillę Vigo. Możecie jej zdjąć obrączki z Dwimerytu. Z tego, co słyszałem, nie muszę was sobie przedstawiać. Żegnam.
Fringilla, długo się nie widzieliśmy. Reszta czarodziejek jest w Ginwell, przy Ard Skellig. Możemy wziąć łódź i...
Ugh, żygam już łodziami.
A ja teleportami, ale niech ci będzie. Chodźmy.
Fringilla Vigo.
Filipa, jak miło cię widzieć.
No, no, dość tego. Fringilla, będziemy musiały porozmawiać.
Aha.
Tak, Geralt?
Dobrze wyglądasz.
Jak na więźnia Emhyra, to chcesz powiedzieć?
Zaskakująco łagodnie cię potraktował. Żadnych przesłuchań, tortur? Czy może powiedziałaś mu wszystko, co chciał wiedzieć?
Gdybym powiedziała mu wszystko, czemu miałby trzymać mnie przy życiu? Zresztą nie rozmawiajmy o tym. Moje sprawy od pewnego czasu już cię nie dotyczą.
Bywaj.